Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty przyjdź, niech miłość Ojca wylewa się na nas, niech miłość Syna przepływa przez nasze serca. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty. Już nic i nikt niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twojej miłości, na którą czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś i odkryj przed nami oblicze Ojca naszego. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty. Już nic i nikt niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twojej radości, na którą czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś i odkryj przed nami oblicze Ojca naszego. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty. Już nic i nikt niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twego pokoju, na który czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś i odkryj przed nami oblicze Ojca naszego. Czekamy dziś na Twoją miłość, czekamy dziś na Twoją radość, czekamy dziś na pokój Twój, byś poruszył nasze Serca. Oczekujemy Cię, Panie, przyjdź.
Uwielbiamy Cię, Wszechmogący Wieczny Ojcze, Jednorodzony Synu Boży Jezu Chryste i Duchu Święty, Ożywicielu naszych serc. Uwielbiamy Ciebie, Trójco Przenajświętsza, w tym sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia. Uwielbiamy, oddajemy Ci chwałę w ten szczególny dzień, który pragniemy, tak jak Ty, Boże Ojcze, pragniesz, aby był Tobie poświęcony. Dlatego jesteśmy, jako Twoje dzieci przybywamy, jako Twoje dzieci garniemy się do Ciebie i jesteśmy tutaj w mocy Ducha Świętego, który jest nam dany, bo tak bardzo nas chcesz ubogacać tym Duchem Świętym. O ileż bardziej Ojciec Nieba da wam Ducha Świętego tym, który Go proszą, mówi Jezus, Twój Syn, nasz Pan. My prosimy o tego Ducha Świętego, kiedy rozpoczynamy tą wspólną modlitwę w ten ostatni dzień festiwalu, który jest finałem w ten szczególny dzień, by świętować tajemnicę Ojcostwa, tej Twojej nieskończonej miłości, Ojcze, do nas. I chcemy rozważać teraz te Twoje tajemnice, triumfy, zwycięstwa, Ojcze, w naszym życiu, w tych pięciu tajemnicach różańca do Ciebie. Ofiarowując Ci nasze serca, ofiarowując Ci wszystko, co nas stanowi, cały Kościół Święty, papieża Leona czternastego, naszą Ojczyznę Polskę i cały świat. Wierzymy, że Ojcze, troszczysz się o swoje dzieci, że Ty nie odrzucasz tych, którzy do Ciebie lgną, przychodzą, przybiegają z ufnością, radością. Ty przygarniasz wszystkich do swego ojcowskiego łona. Więc w tym różańcu, w tym wypowiadanym Ojcze Nasz, jak nas nauczył Jezus Chrystus, niech będzie to otulenie Twoją miłością, niech każdy z nas w sercu poczuje, jak bardzo nas tulisz do siebie, do swego kochającego nieustannie serca ojcowskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica pierwsza, triumf Boga Ojca w ogrodzie Eden. Po upadku w grzech Adama i Ewy, Bóg Ojciec obiecuje nam Zbawiciela.
Przy każdej tajemnicy wsłuchamy się w słowa orędzia Boga Ojca. Jestem wiekuisty i kiedy żyłem jeden jedyny, już wówczas postanowiłem użyć całej swej potęgi do stworzenia istot na mój obraz. Najpierw jednak trzeba było stworzyć materię, aby istoty te mogły znaleźć środki utrzymania. Stworzyłem zatem świat. Napełniłem go tym wszystkim, co, jak wiedziałem, będzie ludziom potrzebne. Powietrzem, słońcem, deszczem i wieloma innymi rzeczami, o których wiedziałem, że będą im niezbędne do życia. W końcu został stworzony człowiek. Cieszyłem się moim dziełem. Człowiek jednak dopuszcza się grzechu, ale to właśnie wówczas objawia się moja nieskończona dobroć. Obiecałem światu Mesjasza, czego nie uczyniłem, aby przygotować Jego przyjście. Ukazywałem się w symbolach, które go przedstawiały już tysiące lat przed Jego przyjściem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Nasz w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. W niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Ojcze mój, Ojcze dobry, Tobie się ofiaruję, Tobie się oddaję. Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Tajemnica druga, triumf Boga Ojca, fiat Maryi w czasie zwiastowania. Dzieci moje, chcę, byście były świadkami mojej bezgranicznej i miłosiernej miłości. Nie wystarcza mi ukazywanie wam mojej miłości, chcę jeszcze otworzyć przed wami moje serce, z którego wytryśnie orzeźwiające źródło. Zakosztują wówczas radości ludzie wszyscy, których dotąd nie zaznali z powodu ogromnego lęku przede mną, ich czułym Ojcem. Od kiedy obiecałem ludziom Zbawiciela, kazałem wytrysnąć temu źródłu. Sprawiłem, że przepływa ono przez serce mojego Syna, aby dotrzeć do was. Moja ogromna miłość do was pobudza mnie, bym jeszcze więcej uczynił, otwierając moje łono. Z niego wytryśnie woda zbawienia dla moich dzieci i pozwolę im czerpać do woli wszystko, czego potrzebują teraz i w wieczności. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie. Śpiewamy, śpiewamy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, my odpuszczamy naszym winowajcom. Abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak.